Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Leszek Miller, były premier, były szef SLD, teraz eurodeputowany w Parlamencie Europejskim, ciągle jeszcze eurodeputowany, bo za chwilę już szczęśliwy emeryt, jak rozumiem, panie premierze. Dzień dobry.
Tak, moja kadencja kończy się 15 lipca i od tego czasu moi następcy będą pisali kolejną kartę historii.
A panie premierze, pana plany na ten czas po zakończeniu kadencji to jest po prostu emerytura, cieszenie się życiem, czy jakieś jeszcze polityczne aktywności pan premier przewiduje?
Polityczne nie w tym sensie, że mam zamiar gdzieś startować do jakichś wybieralnych instytucji, czy starać się o jakiś urząd. No ale oczywiście to nie oznacza całkowitego rozstania się z kombinowaniem politycznym. Jak mnie pan zaprosi, to oczywiście będę do dyspozycji.
Mam nadzieję, że będzie nie jedna okazja. Panie premierze, poprosiłbym, żeby pan trochę bliżej mikrofon może miał, żeby mniej te dźwięki zewnętrzne dochodziły, żeby bardziej był słyszalny.
No niestety ja jestem, wie pan, ja jestem w hotelu i to jest problem.
Jasne, jasne. Nie, tylko taka proszę, żeby ciut bliżej mieć mikrofon, to może będziemy się lepiej słyszeli my pana premiera przede wszystkim. Panie premierze, premier Donald Tusk wczoraj miał dzwonić do kanclerza Niemiec, kanclerza Scholza. Pisał na Twitterze późnym popołudniem, że za chwilę będzie dzwonił. Potem już premier nie informował, czy udało mu się dodzwonić, czy nie udało. Chodzi o sprawę migrantów no, przerzucanych nam przez niemiecką policję. Nie wiemy, czy to był jednostkowy przypadek, czy było ich więcej. W każdym razie mieliby się z tego Niemcy tłumaczyć. Jak ta sytuacja, panie premierze, wygląda tak, no, póki co na pierwszy rzut oka i taki pobieżny dosyć ogląd? Nie kontrolujemy sytuacji, jeżeli chodzi o relacje z Niemcami i to, co się dzieje na naszej zachodniej granicy?
A pan rozumie, że ja nie wiem, czy pan Tusk się dodzwonił, czy się nie dodzwonił. Poza tym zdaje się, że pan kanclerz Niemiec był wczoraj na nieformalnym spotkaniu przywódców Unii, więc może istniała możliwość porozmawiania bezpośrednio. Trzeba rzecz oczywiście całkowicie wyjaśnić. Tak na pierwszy rzut oka to nie wygląda dobrze z punktu widzenia strony polskiej. Pojawia się samochód niemieckiej Straży Granicznej, wysiadają jacyś emigranci i tak dalej. No ale wie pan, jeśli się wgłębić w szczegóły, to może być tak, że ci migranci mieli rejestrację w Polsce, nielegalnie poszli dalej na zachód, zostali złapani przez strażników niemieckich i dostarczeni do tego kraju, który był pierwszym krajem na ich wędrówce.
Ale to w jakiś może sformalizowany sposób, panie premierze, powinno się to odbywać, jeżeli już, a nie tak, że niemieccy policjanci wystawiają kogoś z samochodu i no nie wiemy, czy takich historii nie były, nie wiem, dziesiątki, czy nie wiem, czy więcej, bo są też takie informacje się pojawiają.
Zgodnie bowiem... Nie, no oczywiście, wie pan, zgodnie z traktatem, proszę pana, zgodnie z traktatem dublińskim pierwszy kraj, na terenie którym pojawiają się migranci, jest krajem, który bierze na siebie wszystkie zobowiązania. Natomiast tam, niezależnie już od aspektów prawnych, to sama forma załatwienia tej sprawy jest oczywiście nie do przyjęcia i strona polska ma pełne prawa, żeby w tej sprawie składać jakieś wnioski, które zapobiegną takim działaniom na przyszłość.
To jest skandal, panie premierze, już na tym poziomie?
No tak, to jest skandal. Tak się nie robi, chociaż słyszałem wypowiedź niemieckiego, chyba rzecznika z niemieckiej Straży Granicznej, który mówił, że Niemcy próbowali się nawiązać kontakt czy porozumieć się z polską Strażą Graniczną, ale nie otrzymywali żadnej odpowiedzi.
Ale nie wyszło. Panie premierze, to chciałem jeszcze przy temacie migrantów zostając, ale inny wątek trochę, dyrektywa azylowa. Wczoraj pani minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, minister rodziny i pracy, była pytana w Polsat News o tę sprawę, o tak zwaną dyrektywę azylową. Mówiła, że no nie jest wyobrażalne, żeby polscy obywatele, którzy korzystają z systemu pomocy społecznej, byli w jakikolwiek sposób gorzej traktowani niż migranci. Zapowiedziała renegocjowanie tej dyrektywy azylowej. To jest część paktu migracyjnego, panie premierze, no, za którym pan też w Parlamencie Europejskim się opowiedział. Czy uważa pan, że powinny funkcjonować takie przepisy, które no, mają za cel no, wyrównanie warunków życia migrantów w państwach członkowskich Unii Europejskiej, żeby niekoniecznie szli do tych, gdzie warunki są lepsze?
Jeżeli migranci pracują, płacą podatki, to oczywiście tak, ale nie można utrzymywać w nieskończoność ludzi, którzy nie mają zamiaru pracować, którzy chcieliby żyć lepiej niż obywatele. To oczywiste, natomiast jeśli chodzi o ten pakt, wie pan, tam jest wiele rozporządzeń, wiele rezolucji, więc teraz trudno mi dokładnie powiedzieć, o co chodzi, ale jeżeli Takie są sytuacje, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wnieść ten temat pod obrady nowego parlamentu i nowej Komisji Europejskiej.
Panie premierze, to trochę jeszcze porozmawiajmy o sytuacji lewicy w Polsce, o kiepskiej sytuacji lewicy, jak pokazały te wybory, ale też poprzednie, no bo mamy potężne do niedawna jeszcze SLD, dynamiczną partię Razem, Wiosnę też, która potrafiła zdobyć uznanie wyborców. No i to wszystko zamyka się w 6% łącznie. Dlaczego jest tak źle, panie premierze?
No wie pan, koncepcja, która polegała na tym, żeby zniszczyć SLD i na to miejsce połączyć coś, co zostanie z SLD i z Wiosną, no ta koncepcja okazała się błędna. Tutaj nie ma żadnych sukcesów. Kolejne wybory z fatalnym wynikiem, a z punktu widzenia dawnego SLD coś przerażającego, bo wprawdzie Lewica ma 3 mandaty, ale wśród tych 3 mandatów nie ma nikogo z dawnego SLD, więc można powiedzieć, że pan Czarzasty spełnił swoje marzenie, żeby SLD całkowicie zlikwidować i anihilować.
Wszystkie wiosny. Mhm. To Robert Biedroń okiwał Roberta Czarzastego w tej rozgrywce, jeżeli chodzi o układanie list, o przewidywanie rozstrzygnięcia tych wyborów do Parlamentu Europejskiego, bo mamy trójkę reprezentantów Wiosny faktycznie, w tym parę Robert Biedroń, Krzysztof Śmiszek.
No tak, rodzina na swoim, można powiedzieć. Poza tym trzeba pamiętać, że wyszło na to, iż wszyscy członkowie, czy elektorat, cały elektorat dawnego SLD, który został wprowadzony w błąd, że będzie mógł głosować na swoich przedstawicieli, ci wszyscy, którzy w ogóle brali udział w tych wyborach i głosowali na Lewicę, głosowali na dawną partię Wiosnę.
Panie premierze, jeżeli chodzi o przywództwo w Lewicy, to pana zdaniem to jest ten moment. Te wybory do Parlamentu Europejskiego to była negatywna weryfikacja, no właśnie, kierunku, który zaproponowało obecne przywództwo, zmian, który zaproponowało. No to już teraz powinno coś się wydarzyć, jeżeli chodzi o kierownictwo Nowej Lewicy. Powinny teraz wydarzyć się te zmiany, a jeżeli tak, to widzi pan jakichś naturalnych nowych liderów Lewicy?
Proszę pana, powinno się wydarzyć już dawno, ale niech nikt nie ma złudzeń, bo to nie jest partia, która się rządzi demokratycznymi procedurami. Tam nie ma ani dyskusji, ani tym bardziej możliwości wyłonienia kierownictwa innego niż życzą sobie przewodniczący, więc tam się nic nie stanie. Dalej będą jechali, bo z punktu widzenia na przykład lidera, głównego lidera tego ugrupowania, ono może być bardzo małe, ważne, żeby przekraczało 5% i żeby inkasowało subwencje. To jest spora suma, bo to jest prawie 10 milionów złotych co roku.
No tylko te 5%, tak jak ma się około 6%, to 5 wtedy już trudno mówić o pewności. To zawsze już jest duże ryzyko. Panie premierze, jeszcze chciałem na koniec radiowej części o jedną rzecz zapytać. W koalicji rządzącej mamy spór teraz o związki partnerskie, spór przede wszystkim pomiędzy Lewicą i najbardziej konserwatywną częścią koalicji, czyli PSL-em. Pan premier popiera tak zwane przysposobienie, adopcję dzieci przez pary jednopłciowe, czy nie?
Proszę pana, to jest trudny problem, bo z jednej strony jest wśród wielu moich kolegów, także i we mnie taki naturalny odruch, żeby nie popierać, ale z drugiej strony rzeczy dantejskie dzieją się także i w rodzinach, gdzie jest klasyczny układ, czyli matka i ojciec. Co chwila słyszymy z mediów o kolejnym zakatowaniu małego dziecka i tam nie było ani dwóch mam, ani dwóch ojców, tylko klasycznie porządna katolicka rodzina, gdzie jest ojciec i matka.
Mhm. I jaki z tego wniosek, panie premierze, że popiera pan to rozwiązanie w takim razie, w takim kształcie, w jakim Lewica proponuje?
Że wszystko zależy, że wszystko zależy od ludzi, ale to nie ma znaczenia, czy ja to popieram, czy nie, dlatego że to nie przejdzie w Sejmie i to było wiadomo od samego początku. Lewica zapłaci koszt polegający na tym, że złożono mnóstwo obietnic takich dotyczących kwestii obyczajowych, a żadna z nich nie przejdzie, bo ten parlament nigdy tego nie uchwali.
I to jest dzisiaj jeden z głównych problemów Lewicy, że nie dowiezie swoich obietnic?
No na pewno, dlatego że już przecież środowiska feministyczne się burzą, że nic się nie dzieje w sprawie przerywania ciąży. Teraz się będą burzyć, że zapowiedzi dotyczące równości płci nie zostaną zrealizowane, więc sytuacja lewicy będzie coraz cięższa.
A mówił to Leszek Miller, były szef Lewicy, a konkretnie Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Były premier. Bardzo dziękuję, panie premierze, za pierwszą część radiową rozmowy. Jeszcze internetowa dogrywka Sedna Sprawy przed nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Leszek Miller, były premier, były szef SLD, jest cały czas gościem dzisiaj Sedna Sprawy. Panie premierze, parę lat temu taką znalazłem pana wypowiedź, pewnie było ich więcej. Zarzucał pan Prawu i Sprawiedliwości rusofobię. Mówi pan w 2016 roku: rusofobia stała się oficjalną doktryną państwową, a celebrowanie lęku przed Rosją codziennym elementem tej doktryny. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość jest oskarżane o rusofilię raczej niż o rusofobię. Czy Dla pana premiera to jakoś logicznie jedno z drugiego może wynikać, czy to jakoś się łączy, czy albo jedno, albo drugie nie było prawdą. Nie wiem, jak pan premier to dzisiaj widzi.
Proszę pana, nie warto jakby wywoływać sytuacji czy wypowiedzi sprzed lat i nakładać na obecną sytuację. Był taki czas, że następował reset z Rosją i to pod przewodnictwem Stanów Zjednoczonych. Żywiono
Baracka Obamy, to prawda. Mhm.
nadzieję, że Rosja stanie się częścią demokratycznego świata. No ale okazało się inaczej, więc po prostu jest inna sytuacja, a teraz Rosja na pewno nie może być traktowana jako nasz przyjaciel, jako nasz sojusznik i jako nasz partner, przynajmniej w tej chwili, bo nie wie, co będzie za 5 czy za 10 lat, tego nikt nie wie.
Tak, tylko nie chodzi chyba też o to, że dzisiaj ktoś chce, żeby była naszym partnerem i sojusznikiem, tylko chodzi mi o samą tę ocenę postawy Prawa i Sprawiedliwości, taką o 180 stopni, mam wrażenie, inną od rusofobów do rusofilii. Czy to jest zdaniem pana premiera po prostu czytelne i logiczne?
Dzisiaj nie ma różnicy między tą retoryką, którą posługuje się Platforma Obywatelska, czy PiS, czy Lewica, czy inne ugrupowania. W tej sprawie polskie siły polityczne, w sprawie stosunku do Rosji, polskie siły polityczne mają absolutnie jednakową relację.
Panie premierze, to chciałem jeszcze zapytać o relacje wewnątrz koalicji rządzącej, o to, jaki pana zdaniem jest pomysł, jaki może być pomysł na Lewicę, na jej przetrwanie, czy odbudowanie dawnej potęgi, albo przynajmniej no, jakiejś liczącej, pewniejszej dużo pozycji, jeżeli chodzi o poparcie w kolejnych wyborach. Czy Lewica powinna bardziej roztopić się w tej koalicji rządzącej, bliżej współpracować z Koalicją Obywatelską, czy przeciwnie, czy powinna bardziej podnosić głowę i swoją odrębność pokazywać? Mam wrażenie, że są teraz dwa kierunki w tej dyskusji o przyszłości Lewicy. Jedni chcieliby lepszej, bardziej harmonijnej współpracy z Koalicją Obywatelską, drudzy przeciwnie, uważają, że właśnie ta zbyt dobra współpraca powoduje, że wyborcy wybierają wtedy większą formację, która no, z grubsza to samo im oferuje.
Proszę pana, wyborcy będą głosować na Lewicę dotąd, dopóki Lewica będzie im do czegoś potrzebna. I to nie ma żadnego znaczenia, czy stosunek do Platformy jest taki, czy inny. Są według mnie dwa takie bardzo poważne wyzwania stojące przed Lewicą. Po pierwsze, wymiana kierownictwa i po drugie, przeorientowanie programowe w taki sposób, żeby Lewica Chciała reprezentować większość społeczeństwa, to znaczy wielkie grupy społeczne, a nie mniejszości. Jeżeli to by się stało, to wtedy jest szansa. Jeżeli to się nie stanie, to nie będzie żadnej szansy dla lewicy.
A mówiąc o przywództwie, widzi pan premier jakichś naturalnych kandydatów do przejęcia tego przywództwa?
Proszę pana, oczywiście, że jacyś są, ale ja to nie będę wymieniał żadnego nazwiska, bo jak wymienię jakiekolwiek nazwisko, to jutro ta osoba zostanie zawieszona przez pana Czarzastego.
Całunków śmierci, żeby nie rozdawać, tak? A jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, panie premierze, to Lewica powinna mieć swojego kandydata, powinna możliwie szeroko i szybko zacząć go promować, żeby no,
Ja pamiętam czasy, jak liderzy lewicy, ci nowi, mówili, że przed każdymi wyborami prezydenckimi powinno się w partii odbyć referendum. No to niech się odbędzie.
w sensie prawybory, panie premierze, tak? Prawybory w Lewicy na...
No takie, wie pan, takie referendum jak się robi, no żeby jest kilku kandydatów, no to się rozpisuje referendum i członkowie partii wszyscy mają możliwości wypowiedzenia się.
Ale referendum w sensie prawybory, kandydaci i głosowanie członków partii, tak, tak jak to odbyło się w Konfederacji niedawno, czy parę lat temu w Platformie, kiedy rywalizował Radosław Sikorski z Bronisławem Komorowskim.
Tak jak
Tak? Głosowanie po prostu na poszczególnych kandydatów na kandydatów, tak?
ostatnie wybory w SLD też były takie, że głosowała cała partia i odbywały się wybory i było chyba 10 kandydatów, więc można to powtórzyć.
Panie premierze, to chciałem jeszcze zapytać o Unię Europejską i o to, czy jeżeli kandydatura Ursuli von der Leyen na szefową Komisji Europejskiej by przepadła, a nie jest to wykluczone, chociaż póki co wydaje się najbardziej prawdopodobnym wariantem, że szefową komisji pozostanie, to czy widzi pan szansę dla premiera Donalda Tuska, żeby stanął na czele Komisji Europejskiej? Czy mógłby on być takim kompromisowym wtedy kandydatem?
Donald Tusk na pewno miałby szansę, bo jego pozycja dzisiaj w Unii Europejskiej jest bardzo silna. Natomiast jest pytanie, czy jego to interesuje. Z tych oświadczeń, które słyszymy, wygląda na to, że go to nie interesuje, że on by chciał jeszcze jedną kadencję, czy wygrać kolejne wybory parlamentarne i być premierem jeszcze jedną kadencję. Więc jeżeli to jest celem pana Tuska, no to nie ma co rozważać jego nazwiska. Natomiast Ursula von der Leyen, przypomnę, że już 5 lat temu miała bardzo poważne problemy. Została wybrana tylko większością 7 głosów, więc teraz może mieć jeszcze większy problem.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Były premier, były szef SLD Leszek Miller był gościem Sedna Sprawy. Wszystkiego najlepszego urodzinowo, panie premierze, już życzę na początku lipca pana premiera urodziny. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pozdrawiam serdecznie.
Radio Plus. Sedno sprawy.